Do stu tysięcy złotych na systemy nawadniające, zbiorniki i studnie tyle przekazano na program małej retencji. Cel był jeden – zmniejszyć skalę suszy w Polsce. Rolnicy mogli składać wnioski na wsparcie do inwestycji. Miało to uchronić gospodarstwa rolne przed brakiem wody. Czy rolnicy z regionu Warmii i Mazur skorzystali z takiej szansy i złożyli wnioski?
Chwili, w tej chwili no, może niewiele jest tych rolników. To, co mogę powiedzieć, jeżeli mówimy tutaj o pomocy ze strony Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Olsztynie w wypełnianiu wniosków, no to jest ich kilka w, na Warmii i Mazurach. Zainteresowanie jest spore, niemniej jednak trzeba spełnić też warunki, chociażby pozwolenie wodnoprawne.
Niewielki nabór wniosków był już w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Z uwagi, że jest to instalacja do nawadniania upraw rolniczych, część rolników myliła ją z wybudowaniem studni bądź też zbiornika, a to jest cała instalacja z odpływem wody oraz całym systemem nawadniania. W związku z tym trzeba było spełnić też warunki związane z ochroną wód i ochroną środowiska. Te warunki da się spełnić, ale na pewno są czasochłonne. Zainteresowanie w drugim naborze do programu było spore, ale tempo zwolniło z uwagi na pandemię.
Rolnicy czekają na jaka będzie ich kondycja finansowa w najbliższym czasie, co też na pewno przełoży się na możliwości współfinansowania, bo to jest, nie mówimy o sfinansowaniu inwestycji, tylko partycypacji w kosztach środków unijnych.
Aktualnie sytuacja w rolnictwie i hydrologii jest niekorzystna. Do tej pory kwiecień zapisał się jako bardzo suchy miesiąc, podczas którego zanotowaliśmy tylko jeden większy epizod opadowy na południu Polski. W związku ze znikomymi opadami oraz wysokimi temperaturami można zaobserwować postępujące zagrożenie suszą hydrologiczną. Może to bardzo niekorzystnie wpłynąć między innymi na rolnictwo. W tej sytuacji zbiorniki retencyjne mogą poprawić problem braku wody.
Będzie służyło przede wszystkim nawadnianiu pól i w ogóle nawadnianiu upraw, więc na pewno retencja, jak sama nazwa mówi, jest to zatrzymywanie wody, gromadzenie. Samo to już jest, jeżeli mówimy, mówimy o zbiornikach powierzchniowych, jest wskazane tutaj, jeżeli chodzi nawet o, o wody opadowe, a działanie jest jak najbardziej na chwilę obecną trafione, z tym, że nie jest łatwe, trochę chęci i naprawdę takie większe gospodarstwa bądź czy na naszych terenach tutaj sadownicze mogą z powodzeniem korzystać z takich, z takich środków pomocowych.
Wielu rolników jednak nie decyduje się na program małej retencji i woli wziąć odszkodowanie za to, że ich gospodarstwo dotknęła susza.
Nie uważam, że wolą wziąć odszkodowanie, ponieważ odszkodowanie to jest za jakąś szkodę, więc nikt sobie takiej szkody nie życzy. Na pewno we własnym gospodarstwie. Chcielibyśmy wszyscy, żeby tych, tej suszy nie było, ale widzimy, że ona występuje już z roku na rok.
Jest coraz bardziej dotkliwa przede wszystkim dla rolnictwa, więc Ministerstwo Rolnictwa szuka rozwiązań pomocowych dla rolników. No i między innymi powstało to działanie tak zwanej małej retencji, jest tak potocznie nazywane. Niemniej jednak jest to w tej chwili jedyne rozwiązanie, które pozwala rolnikom działać w sposób taki no, bardzo punktowy, czyli we własnym gospodarstwie, bo jeżeli chodzi o, ogólnie o zasoby wód w Polsce, no to widzimy sami z doniesień medialnych, że, że jest, no jest słabo, jest kiepsko, naprawdę jest sucho i tak jak dzisiaj patrzymy, że pada deszcz, ale naprawdę jest go bardzo niewiele, także tu jest potrzeba tygodnia bądź dwóch tygodni takiego intensywnego deszczu, bo naprawdę będzie, będą straty w rolnictwie.
Polska należy do krajów o najuboższych zasobach wodnych w całej Unii Europejskiej, dlatego warto stawiać na zbiorniki retencyjne, które są pomocne w okresie suszy. Patrząc w perspektywie ostatnich dwóch lat na to, co dzieje się w naszej pogodzie, to ważne jest, by jak najwięcej rolników skorzystało z tego rozwiązania.